Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mam na imię Monika, jestem dietetykiem i trenerem personalnym i dziś odpowiem na najczęściej zadawane pytanie, mianowicie, czy popularne posty i głodówki działają? Otóż zwolennicy takich metod lubią tworzyć zbędną otoczkę i magię wokół tego, tymczasem żadnej magii w tym nie ma, a prawda okazuje się być dużo, dużo prostsza niż mogłoby się wydawać. Otóż proszę sobie wyobrazić takiego typowego Kowalskiego, który na co dzień spożywa około 2,5-3 tysiące kalorii, niekoniecznie zważając na to, co je, czyli pojawia się żywność przetworzona, słodycze, alkohol itd. Nagle z dnia na dzień postanawia przejść na taki post i z tych 2,5 tysiąca kalorii przechodzi na 500 albo na 1000 kalorii. Co się dzieje? No, tworzy mu się ogromny deficyt kaloryczny. Jeżeli utrzyma ten deficyt przez 2, 3 czy tam 4 tygodnie, zauważy bardzo duży spadek wagi, czyli redukcja tkanki tłuszczowej powiodła się, a tym samym nasze samopoczucie się poprawia. No przecież każda osoba, która chociaż trochę zredukuje tkankę tłuszczową, szczególnie ta, która ma nadwagę i zwyczajnie chce schudnąć, będzie się z tego cieszyć, odczuje korzyści, po prostu poczuje się lepiej i psychicznie, i fizycznie, ale także proszę pamiętać, że wiele zaburzeń w naszym organizmie wynika właśnie z nieprawidłowego żywienia. Nasze błędy żywieniowe mają bezpośrednie odzwierciedlenie w tym, jak my się czujemy, jak funkcjonują nasze organy i ogólnie mają wpływ na ogólnie pojętą jakość naszego życia. Więc jeżeli codziennie jedząc przetworzoną żywność, nagle nie jemy jej wcale tak naprawdę, jemy produkty, które są ogólnie uznane jako zdrowe, a dodatkowo jemy mniej kalorii, to siłą rzeczy czujemy się lepiej i na tym ta magia się kończy. Jest to zwykła nauka, po prostu deficyt kaloryczny powoduje redukcję tkanki tłuszczowej, a tym samym poprawia nasze samopoczucie i na tym to wszystko się kończy. Proszę jednak zastanowić się, co się dzieje po takiej diecie. Nie jesteśmy w stanie jeść codziennie 1000 kalorii, jest to zdecydowanie zbyt mało, nie wystarcza nam to na naszą fizjologię, podstawową i całkowitą przemianę materii. Co się dzieje później? Nie wiem, następuje jakieś słynne wyjście z diety, czyli po prostu powrót do starych nawyków żywieniowych, które nas wpędziły do stanu sprzed stosowania tego postu, tak? Nie wiem, jak to ma się tam dalej odbywać, ale w taki sposób właśnie powstaje efekt jojo, czyli my znowu rzucamy się na jedzenie, tyjemy, później znowu postanawiamy przejść na taką głodówkę, na taki post. Oczywiście <laughs> można wywnioskować z mojej wypowiedzi, że nie jestem zwolennikiem takich metod. Oczywiście deficyt kaloryczny jest potrzebny i ogólnie zmiana nawyków żywieniowych jest potrzebna w celu poprawy naszego samopoczucia oraz zredukowania niechcianej tkanki tłuszczowej, natomiast trzeba robić to z głową, a ucinanie 500, 1000 czy więcej kalorii z dnia na dzień po prostu jest głupie, bo nawet to już nie jest nierozsądne, tylko jest głupie i każdy chyba powinien o tym wiedzieć. Rozwaga i koniec doszukiwania się magii.